Rozmowa prawie liryczna dziewczyny poety informująca rodziców o narzeczonym. Mamo, tato, poznałam cudownego chłopaka. Jestem szczęśliwa. Chcemy się pobrać. Jak długo się znacie? Już 16 godzin. Kim on jest? Poetą. Gdzie pracuje? Oj, nigdzie, tato. Przecież mówię, że jest poetą. Z czego żyje? Z wieczorów poetyckich, konkursów. Trochę pracował, ale go zwolnili. Jego książka dobrze się sprzedaje. Jaki jest jej nakład? Coś 500 czy nawet 600 egzemplarzy. Gdzie mieszka? Chwilowo u kolegi w akademiku. A kolega co studiuje? Nic, też chwilowo mieszka w tym akademiku. Niech zgadnę, również pisze wiersze? Mamo, skąd wiedziałaś? Czy jego książka też się tak świetnie sprzedaje? Nie, to całkowita postmoderna. Jeżeli macie piwnicę, możecie mnie zaprosić na wieczór autorski.